Z tej strony Feniks dziewięćdziesiąt sześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy właśnie robili yy, tak, odblokować Brocka za tysiąc pucharków. Nie, no nie, nie, no nie żartuję. Yy, nie będę tego robił, będę w dzisiejszym odcinku będziemy grali, no znowu nietypowy odcinek z Brawl Stars. To będzie taka ta seria. Będzie się pojawiała chyba tylko w sobotę, tak, tylko ta seria będzie się pojawiała tylko w soboty. Nietypowy odcinek z Brawl Stars trzy. Trzy odcinki nagram i później będę nagrywał znowu Minecrafta, po Minecrafcie znowu Brawl Stars i takie inne jeszcze gry, które są na moim kanale. I może powrócę do Robloxa, może nie, może tak. E, tutaj już mam sześćset siedemdziesiąt trzy pucharków, ale to jest nieważne, bo Brawl Stars, znaczy lubię Brawl Stars, ale w sumie ja nigdy za tym Brawl Stars nie przypadałem, ale jakoś dobrze gram i dziwię się, że gram jeszcze, znaczy grałem już dwa lata temu w Brawl Stars. Ale dobra, przejdźmy już do tej gry. Tu są ci zawodnicy. O, Colt, Colt, ja będę znikał. Colt jest bardzo dobrą postacią. Znaczy nie dobrą, jakoś nie legendarną. Ale na pewno potrafi, potrafi gracza nieźle, nieźle zniszczyć. O, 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 właśnie. Nie lubię Nity. Znaczy Nita to jest fajna postać, bo z wyjątku też Też dużo daje, też dużo umie zabierać H P. O, czerwoni wygrywają. A czas to zakończyć. Dzisiaj nie jestem jakoś w formie w Brawl Stars. Jest na razie spoko. No jest, jest dobrze. Ale dobrze. To chyba jest Rico, ale muszę sprawdzić w postaciach. Jeśli gram Rico. Nie pamiętam dokładnie. Dobra, bierz, bierz, bierz. Dobrze. <laughs> Dobra, na razie jest dobrze. Colt jest dobry postacią, ale tylko w, w swojej lidze. Colt mnie prawie zabił. <laughs> My mamy tyle tych rubinów, czy diamentów. Ja nazywam to diamenty.
Zostaw mnie, Colt. Bierz, bierz, bierz. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko jest idealnie. Taka walka o te... O. Emocje są w Brawl Stars, tego to nie powiem. Lepiej trzeba się na początku ukrywać. Dobra, dawajcie, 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 dawajcie. Momenty, diamenty, jest. No kto w... No już koniec rozgrywki. No dobrze, no dobrze, że zawodnik wygrał. Nie. <laughs> Nie, no spoko. Ważne, że ktoś wygrał. Ja tak za bardzo za Brawl Stars nie przypadam, więc wiecie jak to jest. Ja mogę się nawet pogodzić. Nawet jakby ktoś mnie zabił w strzelance czy w C S G O, to już bym się wkurzył. Znaczy w Brawl Stars to nie za bardzo. Ja to w Brawl Stars za bardzo taki nerwowy nie jestem, bo za bardzo nie gram. No a nie ma Colta, jest dobrze. Nie ma Colta, nie ma Colta. A już mi się tą postacią trochę źle gra, mi się już bardziej tym, tą Bibi mi się opłaca. A po już, yy, no nowe postacie nawet wydropiłem, przyznam wam, powiem. Ja tu muszę zrobić starym sposobem, jak już od, zainstalowałem ten Brawl Stars. Co? Dobrze, udało mi się za pierwszym razem tutaj. Dobra, ten się uśmiecha. Muszę naprawdę dobrze uważać. No, uciekam, uciekam i chowam się, żeby tutaj nie było przypałku. Dobra, zmyliłem? Zostaw mnie, Nita! On się nazywa Nita. Jezu, znowu będzie walka o te diamenty i już za chwilę będziemy mieli... Biorę, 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 biorę! O nie.
Dobrze jest. Jest dobrze. Pomogę mu. Nie. Jest koniec gry. W bardzo szybkim czasie. No, myślałem, że za chwilę przegramy, ale jest dobrze. Tym razem się odegraliśmy. Yy, nie wiem, czy tak naprawdę, ale Brawl Stars jest całkiem spoko grą. Z wyjątku, że przez, naprawdę Brawl Stars bardziej te strzelanki takie, wiecie. Brawl Stars dwa lata to na początku mi się podobała ta gra, ale już za bardzo nie grałem i za bardzo mi się nie podobała. No, dobra. Czerwoni mają pierwszeństwo, a my mamy El Primo tutaj. Nie chcę El Primo nic, nie chcę mu zrobić krzywdy. El Primo to jest bardzo moja ulubiona postać. Ale El Primo jest fajną postacią, nie powiem. To musimy nazbierać te... Dobrze jest. O. U, u, u. To, że jest El Primo w drużynie, to jest ciężko. Ale już mam tutaj ulta swojego, więc ja dziwię się, że bo jak grałem El Primo, to miałem samego pecha. Ale dla mnie Brawl Stars jest taką grą, która mnie naprawdę... Ja się nie, dużo, nie wkurzam się po prostu. Kurczę no. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje, bo to jest wyjątku, że wczoraj dobrze mi szło. Wiecie, co najgorsze właśnie w Brawl Stars? Że właśnie zawsze jak widzi nasza postać widzi przeciwnika, to ta yy, kieruje w innym miejscu strzelby, a teraz wezmę inną postać, bo mi się już nie... Mi się z... Mi tak po prostu za nim nie przypadam. Na początku fajnie mi się nim grało, ale później okazało się, że już nie. Z takiego powodu, a właściwie miałem pokazać postacie. Tu Bibi, ale nie miałem... O, Poco.
W Poco to jest, to jest wsparcie. Poco to on się nazywa, ma... Nie rozumiem, kto to jest Poco, Poco, po co Poco? Powinni go inaczej nazwać, ale dobra. Poco, wsparcie, rzadki. Poco atakuje wrogów y, szkodliwymi falami dźwiękowymi. Super, pa, y, super, super atak tego zadymiarza może, y, może wleczyć zarówno jego, jak i członków drużyny. Aha, dobra. Tutaj Rico strzela gumowymi pociskami odbijającymi się od ścian, a w ramach superataków wstrzeliwuje drugą serię gumowych kul, które przebijają, przybijają trafione cele. Całkiem nieźle, ale okej, ja wezmę se ją. Coś bontaniska, ale okej. Ona widać, że ona by lubiła boks, ale okej, już. Gramy dalej, to jest odcineczek. No to jedziemy z koksem. Wygramy, wygramy, spokojnie, wygramy. Dobrze, ja tu muszę gdzieś uciec. Mam cztery. Taką postacią to ja sobie mogę grać. No i tak można grać taką postacią, która... Yy, no chyba nie traci amunicji bardzo. Jest dobrze. Leon Pro. Jakby to był Leon, Le, Leon Pro, to bym musiał dobrze grać. cztery, trzy, dwa, jeden. Już mógł dwóch tutaj. O, jestem gwiazdą gry. Gwiazda gry, Alan Podłoga dziewięćdziesiąt sześć. No bo tam dużo też, yy, nie tylko, że zbierałem, ale jednocześnie tam dużo graczy powalałem. Powaliłem graczy z nóg. No, zobaczymy, kto będzie jaką miał postać. Yy. Okej. My mamy Colta w naszej drużynie, w naszym zespole, to jest dobrze. Lord. Lord. Przykleić tylko chy. Się nazywa Lord.
Dobra, uciekam. No jest. Na mnie Nita jest wkurzającą postacią. Jak uciekam. <laughs> Przeżyłem. Przeżyłem, widzowie, przeżyłem. Przeżyłem atak y, naszych wrogów. Dobra. Dobrze. Jest. Dobra. Chodź tu, Nita, chodź, chodź, chodź tu, Nita, chodź. Ło, co ja robiłem w ogóle, widzowie? Co ja ro... Nie wiem, jak ja grałem w ogóle, mi się ręce trochę trzęsą. Dobra, ja tu się z wami żegnam. Odcinek był niezły. Zostawcie łapkę w górę i jeszcze karnet sobie otworzę, więc zobaczymy, co z skrzynki mi się wydropi. No nic, dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.